Monika Cieplucha, Piotr Kopa, Gazeta Krakowska, witamy.
Dzień dobry.
Zapraszamy na przegląd prasy, czyli tego, co będzie można przeczytać w jutrzejszym wydaniu Gazety Krakowskiej. Co takiego, Piotrze, ciekawego?
No, ciekawego. Zrobiliśmy eksperyment. Upały już tak dają nam w kość, że postanowiliśmy znaleźć miejsca, w których jest jeszcze gorzej niż na zewnątrz.
To jest chyba niemożliwe. <laughs>
Jest to możliwe, jest to możliwe. Takim miejscem są tarnowskie autobusy.
Aha.
Okazuje się, że 1/3 tylko tych pojazdów posiada klimatyzację, ich jest ponad 70, więc jak łatwo obliczyć, no, trzeba mieć trochę szczęścia, żeby trafić na ten klimatyzowany autobus. Reporter, który się z tym tematem mierzył, takiego szczęścia nie miał, ale nie do końca też miał pecha, powiem dlaczego. Temperatura zmierzona, bo poza butelką z wodą, aparatem i notatnikiem wyposażony był również w termometr.
Mhm.
No i temperatura zmierzona w tym autobusie dochodziła do 40 stopni. To wcale nie jest najwięcej, jak się okazuje, bo był to Jelcz, a w Jelczu można otworzyć sobie okienka, przynajmniej jest jakiś nawiew.
Mhm. Mhm.
Z tego, co przekazali nam pasażerowie, zdecydowanie największą udręką jest podróżowanie autobusem marki Volvo. To są takie stare, przepraszam za wrażenie, rzęchy, można by powiedzieć, na kołach, w których nie da się otworzyć okien i tam temperatura dochodzi do 50 stopni.
Mhm.
Nie mylę się, no to sauna, po prostu sauna.
Sauna. Mhm.
Prezes obiecuje zakupy nowych autobusów, no ale o ironię, one pojawią się późną jesienią, gdy ta klimatyzacja już nam tak bardzo potrzebna nie będzie.
Cienią, <laughs> dokładnie. Mhm.
To jeden temat. Zachęcam również do lektury Gazety Krakowskiej z powodu innego tematu, również ciekawego. Otóż proszę sobie wyobrazić, jakież było zdziwienie mieszkańca Gromnika, który kilka dni temu wraz z rodziną wybrał się w poszukiwaniu ochłody nad Dunajec koło Zakliczyna i tam brodząc na jakiejś płyciźnie wraz z synem, jego wzrok spoczął na czymś, co z pozoru wyglądało jak bela drewna wielka.
Mhm.
Gdy podszedł bliżej, zaciekawiony kształtem, okazało się, że nie jest to drewno, tylko cios mamuta.
Mamut zakliczyny.
Prawie metrowy cios odnalazł w Dunajcu, skontaktował się ze specjalistami, nie zamierza trzymać go dla siebie, przekaże ten pan swoje znalezisko do muzeum w Ciężkowicach, gdzie będzie eksponowane wraz z innymi podobnymi tego typu obiektami, znaleziskami, które w naszym regionie odnajduje się od czasu do czasu.
Mhm.
I co ciekawe, specjaliści twierdzą, że w Dunajcu będzie można w tym roku znaleźć jeszcze więcej tego typu znalezisk, a to dlatego, że woda opada do rekordowo niskich poziomów, odsłaniając takie właśnie ciekawostki.
Mhm. Mhm. Czyli niezła gratka dla wszystkich amatorów archeologów.
Tak jest. I na koniec dodam, że jak zwykle Bardzo pokaźna dawka między innymi sportu. Zbliża się weekend, rozgrywki piłkarskie, żużlowcy łapią oddech po arcyważnym zwycięstwie w Lesznie, no ale o przerwie nie mogą, mogą tylko pomarzyć o tej przerwie piłkarze Termaliki chociażby, którzy początek rozgrywek no niestety nie mają zbyt dobry. Remis i porażka, czas na pierwsze zwycięstwo, szansa do tego w niedzielę podejmować będą drużynę z Małopolski, Kolejarza Stróże.
Czyli zapraszamy do kupienia Gazety Krakowskiej, zapoznania się ze wszystkimi informacjami.
Tak jest.
Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia.